Dobra, tępe chuje, są jakieś pytania? Na górze róże, na dole muminki. Twój stary wygląda jak Tinky Winky. O kurwa, rzeczywiście! Dupa. Przez twoją obecność dostaję raka prostaty. Nie zesraj się. Zesram się. Gruby nie żyje. Mamo, znowu się zesrałem. Dałem karniaczka w kiblu. Tak? To smerfastycznie! Fryzjerze, nie podoba mi się ta fryzura. Jakie pumy? Te, co mają jaja z gumy. Słyszysz to? To dźwięk chuj ci w dupę. Mogę być winna grosika? Nie, nie może być pani winna grosika. Kto wypił mojego Miller Misia? To ja wypiłem twojego Miller Misia. Wysrasz cały alfabet. Wczoraj się zesram. Ludzie mnie pytają, czy jestem biseksualny, czy bipolarny, a ja jestem po prostu obsrany. Ty, patrzcie, ktoś tutaj sra. Oho, masz jakieś gry na telefon? Kto pytał? Ja, ja pytałem. Ja jestem tym, który puka. Puka ci matkę. Ta to zajebiście.